Dokładnie, kredyt spłacony nie jest stracony. Cześć. Przepraszam pana, mogę o coś zapytać? Tak, oczywiście. Usłyszałem, że mówi pan o spłaconym kredycie. Zgadza się. 3 lata temu spłaciliśmy z żoną kredyt frankowy w PKO BP i teraz zastanawiamy się, czy się jednak nie pośpieszyliśmy. Bo wie pan, słyszy się obecnie, że te kredyty ludzie unieważniają, że dostają od banku zwrot pieniędzy, że kredyt znika razem z ratą. A nam pozostaje słuchać i zazdrościć. Dlaczego tylko słuchać? Trzeba działać. Jeżeli spłaciliście kredyt we frankach lub w innej walucie, to śmiało możecie go podważyć. Nie ma z tym problemu. Możecie otrzymać z banku zwrot wszystkiego, co wpłaciliście. Nawet jak spłaciliśmy kredyt 3 lata temu? Tak, to, że kredyt jest spłacony, nie znaczy, że nie można go unieważnić. Tak jak pan słyszał, kredyt spłacony nie jest stracony. Ale tyle czasu minęło od spłaty, że pewnie już się wszystko przedawniło. Wcale nie. Bieg przedawnienia zaczyna się w momencie zakwestionowania przez klienta zapisów w umowie kredytowej. A tego pewnie jeszcze nie zrobiliście. No nie. Więc bez przeszkód możecie unieważnić swój spłacony kredyt i odzyskać od banku pieniądze. Pan się tym zajmuje? Bo ja się na tym kompletnie nie znam. Może nam pan pomoże? Bardzo chętnie. Możemy umówić się na bezpłatną analizę i wyliczenie korzyści dla państwa. Świetnie. W takim razie odszukam dokumenty kredytowe i możemy się spotkać. Pamiętaj, jeżeli spłaciłeś kredyt we franku, euro czy innej walucie, to możesz odzyskać od banku pieniądze. Tylko w PKO BP takich spłaconych kredytów jest 76 tysięcy. Umów się na rozmowę z ekspertem i bezpłatną analizę umowy. Namiary znajdziesz w komentarzu. I obserwuj ten profil.